Cześć, ja jestem Szymon, ty jesteś na kanale Dobra Sprzedaż i bardzo mi miło, że postanowiłeś odwiedzić ten kanał po to, żeby pogadać dzisiaj o tym, co zrobić, kiedy słyszysz od klienta: Panie Szymonie, wie pan co, wszystko fajnie, no ale no, musimy się chwilę zastanowić. W takiej sytuacji ja korzystam z bardzo prostego rozwiązania. W pierwszej kolejności stosuję narzędzie, którym jest prawda ogólna. O prawdzie ogólnej posłuchasz w odcinku podcastu. Link do konkretnego odcinka podcastu Dobra Sprzedaż znajdziesz w opisie tego odcinka. I prawda ogólna w tym wypadku może brzmieć następująco. To zrozumiałe, że chce mieć pan poczucie, że podejmuje pan najlepszą możliwą decyzję. Albo na przykład, wie pan co, to normalne, że chce mieć pan pewność, że podejmuje pan słuszną dla siebie decyzję. Teraz. Wahadło decyzyjne klienta mówi o tym, że klient może się znaleźć w trzech pozycjach decyzyjnych. Na nie, na tak albo na nie wiem. Z tych trzech opcji najgorsza i najtrudniejsza dla ciebie jest ta trzecia, ta nie wiem. Ani na tak, ani na nie. Jak na tak, sprawa prosta. Jak na nie, sprawa też prosta. A jak na nie wiem, nie wiadomo. W lewo, w prawo. Ciężko stwierdzić. Ja w takiej sytuacji, żeby popchnąć klienta w którymś kierunku, staram się najpierw popchnąć go w kierunku pozytywnym, żeby dowiedzieć się, czy tak na dobrą sprawę to, że on chce się zastanowić nad moją propozycją, oznacza z jego strony blef, czy też faktycznie on w tej propozycji dostrzegł jakieś wartościowe dla siebie elementy. Jak to robię? W taki sposób. Panie Szymonie, to zrozumiałe, że podejmując decyzję chce mieć pan pewność, że podejmuje pan dobrą decyzję. A moja propozycja, pewnie jak wiele innych, ma jakieś słabe strony i mocne strony, jakieś wady, jakieś atuty, zalety. No i właśnie, jak pan popatrzy na tę propozycję, to jakie zalety, jakie atuty w niej pan dostrzega? W pierwszej kolejności zadaję klientowi takie pytanie. Kiedy klient wymieni mi te atuty, powie mi, jakie zalety, jakie wartości widzi dla siebie w tej propozycji, to zadam mu drugie pytanie. Wie pan co, to jakie aspekty wymagają doprecyzowania, żeby miał pan stuprocentową pewność, że to jest dobra dla pana decyzja? Zwróć uwagę, nie pytam klienta o słabe strony. To jakie aspekty wymagają doprecyzowania, wymagają ustalenia, żeby miał pan stuprocentową pewność, że to jest dobra i słuszna dla pana decyzja, że to jest dobry i słuszny dla pana wybór.
I tu z dużym prawdopodobieństwem powinieneś uzyskać konkretną informację na temat tego, co jest bolączką Twojego klienta. Jeżeli zakładasz albo domyślasz się, że klient na to pytanie może Ci odpowiedzieć, no wie pan, cena, to możesz zastosować proste narzędzie zwane wyłączeniem, czyli użyć prostego zwrotu poza ceną. Ok, to jakie aspekty poza ceną powinniśmy doprecyzować, żeby miał pan poczucie, że to jest dobra i słuszna dla pana decyzja? Podsumowując, najpierw prawda ogólna, chcesz wiedzieć więcej na jej temat, link do podcastu znajdziesz w materiale. Następnie powiedzenie klientowi, że propozycja twoja, jak każda inna, ma jakieś słabe strony i mocne strony, ma jakieś wady, ma jakieś atuty i w związku z tym, skoro chce się pan nad nią zastanawiać, to jakie atuty w niej pan dostrzega na ten moment. Kiedy klient ci powie, jakie są atuty, doprecyzuj. Ok, to jakie aspekty wymagają doprecyzowania, albo to jakie aspekty poza ceną wymagają doprecyzowania, żeby miał pan 100% przekonania, że to jest dobra i słuszna dla pana decyzja. Sprawdź tę metodę, daj znać w komentarzu, jak ją oceniasz i daj znać, jakich innych metod ty używasz, kiedy klient mówi, wie pan co, muszę się zastanowić. Jeśli odcinek ci się podobał, daj lajka, subskrybuj kanał i do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymaj się, cześć!